Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy na kanale Obudźcie się. Moi mili, dzisiaj postanowiłem nagrać podcast dotyczący chrztu. Dotyczący chrztu, a natchnęło mnie studium biblijne po prostu. Sobie czytałem relacji o tym, jak apostoł Piotr w dniu Pięćdziesiątnicy wygłosił przemówienie do zebranych Żydów w Jerozolimie, kiedy ze swobodą mowy mówił, że Pisma mówią o Chrystusie, że nie zakosztował nie tyle śmierci, co jego ciało nie pozostało w Szeolu, że Bóg wskrzesił go z martwych i że to On jest Chrystusem, Mesjaszem, którego wyście przybili do pala czy krzyża. No i tak sobie czytam i ci Żydzi uderzyli się w pierś i powiedzieli: Piotrze, tak teraz parafrazuję, ten fragment macie na ekranach wyświetlony. Powiedzieli: Piotrze, no to co my mamy zrobić? Co my mamy zrobić? I co Piotr powiedział? Panowie, okażcie skruchę i dajcie się ochrzcić w imię Chrystusa ku waszemu wybawieniu. I czytamy potem, że tego dnia przyłączonych zostało parę tysięcy dusz. Następny fragment, który mnie zastanowił, zaraz wam powiem, do czego zmierzam, to moment, kiedy etiopski eunuch jechał w kierunku Jerozolimy. No, był to Żyd czy prozelita, jechał na święto i w trasie spotkał jednego z uczniów Pana Jezusa. Jechał sobie, czytał zwój Księgi Izajasza. No i ten uczeń go zagadał, mówi: wiesz, co czytasz? No jak mam wiedzieć, jak mam rozumieć, skoro nikt mi nie wytłumaczy? No i bardzo mówiąc w skrócie, ten Etiopczyk został pouczony, że Pisma wskazują na Chrystusa. On już był, umarł, zmartwychwstał. No i wszystko się zmienia, panie, wszystko się zmienia. Ten w to uwierzył, zobaczył zbiornik wodny i mówi: co stoi na przeszkodzie, żebym został ochrzczony? I co zrobiono? Zeszli do wody, <laughs> został ochrzczony i pojechał. Tak mówiąc, został pozyskany. I teraz sobie tak czytałem i myślę, jakby to wyglądało dzisiaj. Załóżmy, że świadkowie są w terenie. No, dzwonią mi, żebym do kościoła poszedł. Nie, dzięki.
<laughs> Dzwonią i mówią, że znaczy świadkowie głoszą i spotykają kogoś w służbie. Ten człowiek tego wszystkiego słucha i mówi: odmieniliście moje życie, ja wierzę to, co powiedzieliście, wierzę we wszystko, co powiedzieliście. Zobaczcie, tutaj jest jeziorko. Co stoi na przeszkodzie, żebym został ochrzczony? Jakby ta sytuacja wyglądała?
A few moments later.
Dobra, spróbujmy. Przecież teraz jakieś ogary z tyłu słychać. Może świadkowie ruszyli do <laughs> służby i się uruchomiły. Musicie im wybaczyć. Tym ogarom, znaczy się. No więc przechodząc dalej. Gdyby taki napotkany człowiek w służbie powiedział, cóż stoi na przeszkodzie, że został ochrzczony, zobaczcie, tu jest jeziorko czy jakiś zbiornik wodny. Co by usłyszał? No, panie, wie pan, to nie jest tak łatwo. To nie tak. Najpierw musi pan poznać cały zarys Biblii. Musi pan publicznie pokazać, że pan wierzy, czyli musi pan głosić z nami od drzwi do drzwi. Jak zmieni pan swoje życie, bo może ma pan jakieś nawyki, nałogi, obojętnie co, to dopiero wtedy usiądziemy, zrobimy test, w którym zbadamy, czy wierzy pan nie tyle w nauki biblijne, co w interpretację Biblii, taką jak Świadkowie Jehowy. Jeśli pozytywnie rozpatrzymy pana wniosek, no to wtedy na zgromadzeniu zostanie pan ochrzczony. Okej. Załóżmy, że ten gość mówi, no w porządku, a sam chrzest jak wygląda? Bo tak się składa, że czytałem Ewangelię, ale nie wszystko rozumiałem, nie wszystko mi się układało. Zostanę ochrzczony w jaki sposób? No, podczas chrztu są zadawane dwa pytania. Po pierwsze, czy oddałeś się Bogu poprzez modlitwę? A po drugie, czy rozumiesz, że w ten sposób, jak się ochrzcisz, to utożsamiasz się ze świadkami Jehowy, a więc przede wszystkim, dlatego by nie powiedzieli, ale <laughs> o to w tym chodzi, uznajesz, że ciało kierownicze jest niewolnikiem wiernym i roztropnym od 2015 roku, no i że wszystko, co oni będą publikować w przyszłości, ty będziesz bezkrytycznie przyjmował, bo w sumie o to chodzi. Dobra. Nawet jeśli z czymś się nie będziesz zgadzał, to wtedy musisz się zamknąć i poczekać, że być może w przyszłości zostanie coś doprecyzowane, ale wcześniej nie możesz się odzywać. I teraz pytanie, czy tak wyglądał chrzest? Jak to wyglądało? Wszystkie fragmenty biblijne, które weźmiecie sobie do ręki, a które do chrztu się odnoszą, są pokazane W jednoznaczny sposób. Teraz Wam pokażę dwa. Pierwsze ma miejsce, nie pierwsze, ale jeden z nich, w 10 rozdziale Dziejów Apostolskich, kiedy to apostoł Piotr tam działał z Korneliuszem. I w 47 wersecie czytamy: czy tym, którzy tak jak my otrzymali Ducha Świętego, może ktoś odmówić wody, żeby nie zostali ochrzczeni? I co? Piotr tam był dzień, może dwa, nie wiem, nie pamiętam teraz, ale nie ma to znaczenia. Wówczas kazał ich ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. Potem poprosili go, żeby pozostał kilka dni. Więc potem pewnie opowiadał im Ewangelię o Chrystusie i wtajemniczał ich w to, co robili, jak robili, co się działo, cuda i tym podobne rzeczy. Słyszycie to w tle? Wybija mnie to z rytmu. I drugi fragment, który chciałem wam pokazać, to właśnie Dzieje Apostolskie, gdzie Piotr rozmawiał z tymi Żydami podczas Dnia Pięćdziesiątnicy i w 38 wierszu czytamy. Piotr powiedział do nich: okażcie skruchę i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa ku przebaczeniu waszych grzechów, a otrzymacie wspaniałomyślny dar Ducha Świętego. Świadkowie Jehowy, jeśli słuchacie tego nagrania, kto z was podczas zanurzenia w wodzie, czy chwilę przed, wypowiedział jakieś słowa, może nie jakąś regułkę, ale zwrócił uwagę na Pana Jezusa? Powiedział na przykład: w tym momencie cieszę się, że mogę Cię ochrzcić, a robię to w imię Pana Jezusa Chrystusa. I chlub do wody. Czy jakiekolwiek inne słowa, które można było sparafrazować, ale sens ich byłby taki sam. No to proste pytanie. Czy chrzest, który przyjęliście, jest chrztem biblijnym? Bo świadkowie bardzo się szczycą tym, że próbują odtworzyć taki chrystianizm z pierwszego wieku. Że mają zbory, że głoszą i tak dalej. A tutaj w kluczowej kwestii postępują totalnie niebiblijnie. No i w sumie tym chciałbym skończyć i pobudzić was do refleksji. Czy to, że chodzicie i pukacie ludziom do drzwi, którym pokazujecie swoją interpretację Biblii, którym musicie tłumaczyć całym rozdziałem książki, że drugie owce to są jakieś osoby, które mają nadzieję ziemską i trzeba pisać, tak jak wspomniałem, rozdziały na ten temat, akapity, no bo z Biblii wprost to nie wynika.
Jaki to ma sens? Jakie to ma znaczenie? I jakie to jest biblijne w stosunku do tego, co usłyszeliście? Co z tego, że przyprowadziliście kogoś do organizacji, kiedy wprost nie przyprowadziliście nikogo do Chrystusa? Przemyślcie sobie to. Z tego miejsca bardzo Wam wszystkim, słuchacze, dziękuję za miłe komentarze pod moim ostatnim filmem, gdzie opublikowałem rozmowę ze starszymi. Bardzo mi miło, że zauważyliście, że mój wstęp o tym, że ja do nikogo nie mam urazy, nie chcę nikogo pocisnąć, że to nie były puste słowa, ale później sama publikacja tej rozmowy ze starszymi była świadectwem, że mówię prawdę. I cieszę się, że to moje opanowanie zostało przez Was zauważone, bo taki miałem cel rozmowy z tymi ludźmi, wiecie? Nie chciałem wyjść na cwaniaka, chojraka, co coś tam przeczytał, coś się mu nie zgadza, się obraził i teraz innych próbuje pociągnąć za sobą. Jak to świadkowie mówią, a niestety też niektórzy, w cudzysłowie, odstępcy w ten sposób postępują. Mój cel był inny. Ja chciałem pokazać, że panowie prześladujecie mnie tylko dlatego, że bardziej cenię sobie słowa, które mogę przeczytać w Biblii, niż wasze. I myślę, że się to udało. Dzięki jeszcze raz. Zapraszam do subskrypcji, kciuka w górę, komentarza, żeby poszerzać zasięgi moich materiałów. Kto bardziej skory do pomocy, to może mi postawić kawę. Jak to zrobić? Macie link w opisie do filmu. Wszystkim patronautom, <laughs> którzy już to zrobili, bardzo Wam dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Peace.